Hejka, dzisiaj za dużo nie będzie, będzie tylko otwieranie kalendarzy adwentowych. A to dlatego, że po prostu taki mam problem z tymi vlogmasami, że ja nie wiem, jak inni dadzą sobie, dają sobie radę, dlatego otwórzcie razem ze mną kalendarze adwentowe. Ja wzbogaciłam się, mogę się przyznać, wzbogaciłam się o jeden kalendarz i powiesiłam lampki. Jest taki boski adwent. O, taki boski adwent i czupsa, czupa czupsa. Jeżeli chodzi o ten boski adwent, to musimy sobie go otworzyć aż cztery okienka. Mam taką lampkę, żeby bardziej było widać. Musimy go otworzyć aż cztery okienka, bo po prostu się z nim spóźniłam. A jeżeli chodzi o czupa czupsa, to tylko jedno. Dlatego, dlatego, dlatego przechodząc od razu szukam sobie tutaj elegancko czwóreczki. Tu była trójka, to czwórka dziś będzie na dole. Nie, gdzie jest czwórka? Tu jest czwórka. Tu jest czwórka. Uwaga, otwieramy. O Jezus, całe się o coś otwiera. Chciałam tylko... Tylko czwórkę chciałam. Ej, no te kalendarze adwentowe z Chupa Chupsa są jakieś inne. Patrzcie, co mamy! Wow! Chyba teraz tylko to wyciągnąć stamtąd. To niby robią takie coś, że się łatwiej otwiera, ale nic nie wiadomo. Kurde no! No kurde, nie chcę się wyciągnąć. Och. Kurde, czupa czups, popraw się. Dobra, wyciągłam. Teraz wam pokażę do z bliska, co tam było. Okej, okej, więc w pierwszym kalendarzu adwentowym... Kaja. Kaja! Także w pierwszym kalendarzu, także w pierwszym kalendarzu adwentowym były to takie mentosy mi malutkie. Jak dobrze widzę, to chyba gruszkowe. Czekajcie. Nie, zielone jabłko. No więc pierwszym było właśnie coś takiego.
A teraz musimy otworzyć ten drugi kalendarz. I jeżeli chodzi o ten kalendarz, to tutaj nie czytałam, co ma być w nim i jak on się ma, co ma w nim być, nie czytałam. Dlatego otwieramy sobie pierwsze okienko. I pierwsze okienko mamy tutaj. Tutaj mamy pierwsze okienko, ale tutaj jest pierwszy jedenasty. Nie, pierwszy dwunasty. Dobra, otwieramy. I mamy mamy czekoladkę i pewną wiadomość. Ja wam teraz ją przeczytam. Zaplanuj czas na roraty, oprowa... oprawianie w twojej parafii i zanotuj to w kalendarzu. Pewnij się, że masz sprawny lampion. Mogę się przyznać, dzisiaj autentycznie w ten y, dniu, w który to wlatuje, no nie dzisiaj, ale y, w dniu, w którym ja to nagrywam, czyli w czwartek, właśnie wróciłam z kościoła i byłam z lampionem, dlatego mogę zjeść prawnie czekoladkę. I tutaj mamy chyba stajenkę, jak dobrze widzę. Tak, nie, to jest kościół. Okej, czyli pierwszy mamy kościółek. W drugim okienku, szukamy drugiego okienka. No ślepa jestem. Tu jest, aha. Dobra, nad jedynką mamy dwójkę. I to idzie tak po kolei, więc nie wiem, czego ja szukałam. Okej. Czytamy dalej. To było we wtorek. Pomyśl o rzeczach, które najbardziej lubisz i które sprawiają tobie przyjemność. Spróbuj na czas adwentu z radością zrezygnować z jednej z nich. Co ja bardziej lubię? Lubię e, rysować. Lubię tworzyć. Lubię jeździć na wrotkach. Lubię pływać. Lubię spędzać czas ze znajomymi. Ale chyba w, na czas adwentu odpuszczę sobie jeżdżenie na wrotkach. Także mogę zjeść czekoladkę. Oczywiście ja jej nie jem, tylko na razie ją daję w bezpieczne miejsce, żeby wam na koniec pokazać. I teraz mamy, uwaga, śnieżynkę. Dobra. W okienku numer trzy, czyli przedostatnim, mamy, uwaga, Zaproponuj swojej rodzinie wspólny czas. Późnym popołudniem lub wieczorem, gdy jest już ciemno, posłuchajcie razem pieśni adwentowych. I to wam mogę powiedzieć, że nie późnym wieczorem i nie z rodziną, no bo ja sobie to tak zawsze otwieram, ale mogę wam teraz to w sumie schować. Mogę wam powiedzieć, że nie późnym wieczorem i nie z rodziną, ale z moją klasą i nie, i, ale z moją klasą yy, w środę, no czyli w sumie dobrze, bo była środa, wcześniej widzieliście vlogmasa, więc w środę, właśnie w środę miałam Mikołajki klasowe i tam słuchaliśmy muzyk różnych kolęd i w ogóle. Także myślę, że też prawnie mogę zjeść czekoladkę. Jeżeli nie, to mi poprawcie, a teraz mamy w czekoladce takie coś, to jest chyba gwiazda. Okej, no i ostatnie okienko, które nam zostało, to jest czwórka. Dzisiaj jest czwarty, także otwieramy ostatnie okienko. Uwaga, co my mamy w nim? O Boże, jakie długie. Dziś wspomnienie świętej Barbary. Zaproś rodziny do wspólnej modlitwy, kontemplacji Słowa Bożego. Zapalcie świecę, aby odkryć nadzieję, którą niesie światło. Powiem tak, nie zrobiłam tego yy, wyzwania, ale byłam w kościele, byłam, tak jak już mówiłam, dzisiaj byłam w kościele. W dniu, w którym to nagrywamy, czyli w czwartek, byłam w kościele. Że mogę chyba zjeść. Gdzie to jest? Tutaj wleciało. I to jest chyba prezencik. Dobrze widzę? Mm. Nie, to jest kominek. Okej, czyli mamy w sumie cztery. I tutaj jeszcze na kalendarzu mamy coś takiego jak trzydziestego listopada. Nie wiem, o co z tym w ogóle chodzi, bo jak widzicie, tutaj wszędzie mamy grudzień. Tak, utworzyliśmy grudzień, a tu mamy listopad, także otworzymy to sobie, wiecie? Wiecie co? Otworzymy to teraz. A, tego się nie otwiera, tylko zeskan- zeskanuję chyba, tak? Tak. Dobra, to wiecie co? Zeskanujemy to sobie w pierwszy dzień świąt i wtedy zobaczymy, co to będzie. W pierwszy, albo w drugi, albo w któryś dzień świąt sobie to zeskanujemy. Okej, czyli w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Takie rzeczy miałam w okienkach i w sumie dzisiaj to na tyle, także bardzo dziękuję za oglądanie. Wpiszcie w komentarzach jakieś pytanka do mnie i jeszcze polecam wam te dwa konta. I to w sumie tyle. Bajo!